Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszym długo oczekiwanym meczu. Przypominamy, że ze względów bezpieczeństwa nastąpi opóźnienie podczas opuszczania
W tym meczu rewanżowym sytuacja jest o wiele korzystniejsza dla gospodarzy.
Wygrali pierwszy mecz na wyjeździe i awans mają już prawie w kieszeni.
Marsylia rozpoczęła mecz, przed nami 90 minut fantastycznego futbolu. W ostatniej chwili przejęli. Przejmuje na skrzydle. Pereira. Polański. Radosław Majewski. Rzeczywiście dobre podanie. No i udało się odzyskać piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Rzeźniczak. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Dobre przejęcie dośrodkowania. No, udało się przejąć. Ależ podanie. Może być groźnie. Uderzenie głową. Takimi strzałami go nie pokonają. Zespół traci piłkę. Radosław Majewski. Wymieniają piłkę między sobą. Dobra okazja. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Wybija poza linię końcową. I wywalczyli rzut rożny.
Tak jest, rzut karny, nie ma wątpliwości. Jest gol! Efektownie wykonana ta jedenastka.
Ale trzeba powiedzieć, że rzeczywiście bezbłędnie trafił.
Aguero. No słynie z tego, że jeśli ma okazję, to ją wykorzystuje. Muszą bardzo go pilnować. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ale znakomicie! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Nkulu Ndubena. Polański. Udane podanie. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Diawara. No, zobaczmy, czy sobie poradzi. Udanie, dobrze, ładny odbiór, no i okazja do akcji. No, teraz mają szansę. Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę. Sędzia pokazuje kontynuację gry. Robert Lewandowski. Ciekawe, co nam dzisiaj pokaże ten zawodnik.
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą, skutecznie wspomagając wysiłki kolegów.
Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny. Stąd już można strzelać. Sędzia wskazuje, gdzie ma się ustawić mur.
Jeżeli przelobuje mur, bramkarz może się zdziwić.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Piękne podanie. Świetnie zagrał. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. No i strata piłki, szkoda. Ach, fantastycznie z woleja. Strzela! No wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Fanni.
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje. Ryzykowna, ale udana interwencja. Polański przekazał piłkę partnerowi. I ostatni gwizdek sędziego w pierwszej części meczu.
Prowadzący zespół ma oczywiście ten komfort, że to rywale muszą gonić wynik. Wydaje mi się jednak, że do końca będzie ciekawie.
Zapraszam na drugą połowę spotkania. Polański. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Uderzenie, zdobywają bramkę. Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Łatwo szukał obrońców i nie zastanawiając się długo strzelił nie do obrony.
Aguero. Caboret. Diawara. Caboret. Aguero. Benzema. Aguero. Podał do partnera. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. Gracze Marsylii wznowią grę od wrzutu z autu. Fanni. Aguero. Caboret. I Mavuba. Podał ją.
No i strata piłki. Out i rozpocznie Marsylia. Ryzykownie, ale udanie. Pięknie podał. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Akcja zatrzymana. Król. Robert Lewandowski. Radosław Majewski. Próbował, ale nie udało się. Benzema. Dobrze teraz odebrał piłkę na skrzydle. Robert Lewandowski. Fanni.
Szanowni Państwo, przypominamy, że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu, a osoby łamiące tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu i mogą być ścigane
Kaboré. Gracze Marsylii wznowią grę od wrzutu z autu. Aj, teraz strata! Król. Pereira. No, on jest przykładem prawdziwego boiskowego wojownika.
Mógłby chyba jeszcze biegać następne 90 minut.
Czy to wykorzysta? Piłka trafia do przeciwników. Radosław Majewski. Znakomicie w tempo. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Powstrzymani. Brawo, ładnie podał. Ale strata. Pozostaje wykończyć tę akcję.
Ograł go teraz.
Z tego podania może być bramka. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Diawara. Ładnie dograł. Uderzenie w stronę bramki. No, pewna, znakomita interwencja bramkarza.
Nie przepuścił dziś ani jednej piłki. Broni fantastycznie.
Trener wprowadza świeżego gracza. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Tuż obok słupka.
Jaka szkoda. Minimalnie chybiają po tym dobrze wykonanym rzucie rożnym.
Nkulu Ndubena. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. I zwycięstwo w dwumeczu.
Naprawdę zaprezentowali tutaj dobrą grę.
I to już wszystko. Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo.